Siemanko, na szczęście, nie jesteście Przemem, a ja nie jestem Justyną, żebym się z wami witała siema z rana mordo zażygana. Głupia sprawa, ale nawet po ślubie nie jesteśmy, bo żaden ze mnie Michał z rolnika, żeby się pakować w takie poliamoryczne związki, z wszystkimi widzami, tych najaktywniejszych z was kojarzę z ników, ale to niestety tylko, albo aż tyle. Co do samych ślubów to mam wrażenie oglądając playera, że ślub i wesele są jakimś takim wesołym wydarzeniem, jakby no powinny być wesołe z założenia, ale mam na myśli te śluby i wesela od pierwszego wejrzenia na T V N, że w większości jednak wszyscy są tam szczęśliwi, weseli, ta wódka weselna im dobrze wchodzi, a D J kończy imprezę na tyle szybko, żeby nie zdążyli się jeszcze upodlić na tyle, żeby skończyć imprezę jak Przemo po podróży poślubnej. Także i w sumie nigdy nie wiadomo po samej imprezie, które związki dobrano w miarę dobrze, a które nazajutrz okażą się kacem i katastrofą. I w sumie nie ma się co dziwić, bo sami uczestnicy są jeszcze pozytywnie nastawieni i wierzą, że eksperci dobrali im te arcyksiążęta z bajki i nawet jak przy ołtarzu, oczywiście w cudzysłowie, bo to nie kościół, zobaczą ropucha z calineczki, to i tak wierzą, że ta żaba zamieni się w księcia po ich pocałunku, a potem wchodzi woda, tańce, publika krzyczy gorzko gorzko, a rano budzą się koło ropucha. Dodając do tego kacowe lęki wychodzi kiepsko, bo co taka wielka żaba w ogóle je, poza marzeniami takich arcyksiążątek jak nasi programowi bohaterowie, żeby im głowy nie ukąsiła przy samej dupie. No ale dobra, kac w końcu mija, jest podróż poślubna, ropuch prowadza nas po polach i mokradłach i wierzymy, że może gdzieś tam w jakimś stawie jest królem, albo chociaż księciem, to nie byłaby aż taka degradacja. Ale podróż poślubna się kończy i okazuje się, że ropuch mieszka w bloku z płyty na dziesiątym piętrze, w windzie wali zdechłym kotem, a w domu ma telewizor z dupą i czar pryska. A jeszcze gorzej, jak ten czar nie pryska i to my okazujemy się być ropuchem. Ale do rzeczy, chociaż na początku ósmego sezonu nasze trzy parki wydawały się być dobrze dobrane, w sensie wiadomo, można było zrobić to lepiej, ale z tych sześciu elementów układanki to jednak była najlepsza konfiguracja. Teraz na szybko w głowie zrobiłam przetasowanie i chociaż młodsza Marta mogłaby pasować do Justyny, to jednak chyba pije za dużo piwa jak na jej standardy. Albo wyobraźcie sobie Justynę z Patrykiem, przecież gdyby to Justynie ten siedzenie ubrudził w samochodzie, to serio mógłby od razu z papierami rozwodowymi przyjechać do podpisania. Ewentualnie Maciej z Justyną, on by jej wymieniał, jaka ma być dziewczyna, a Justyna wymieniałaby mu wszystkie swoje cechy, które ma dzięki wojskowemu wychowaniu. Także no na początek było okej, Ten Maciej z Martą trochę nie tego, ale szło zrozumieć, dlaczego ich sparowali. Gość marzył o dzieciach, ale nie mógł ich mieć, a ona miała małe dziecko. Tajemnica zawiłego klucza psychologów rozszyfrowana. Sherlock Holmes byłby z nas dumny. I o ile wesele poszło w miarę spoko, podróż poślubna znośnie, to nic nie zwiastowało, że tak szybko to wszystko się rypnie. No bo umówmy się, ostatni odcinek, ten z playera oczywiście wygląda, jakby cały misterny plan psychologów poszedł w pizdu. I to nawet nie tak, że można powiedzieć, że jedna osoba z pary jest dysfunkcyjna i zawala całą sprawę, chociaż są ciężsi i lżejsi zawodnicy w tej edycji, ale wychodzi na to, że oni po prostu do siebie nie pasują. No źle na siebie działają, dobrali plus minusem i równanie nie wyszło. Najlepiej zdawali się rokować Patryk z Martą, bo byli w swoim typie, no wzrostowo nie do końca, ale ale wizualnie na plus. Teoretycznie oboje spokojni, więc nikt nikogo miał nie tłamsić. No i powiedzieli, że się sobie spodobali, a to już dużo. Tylko że Martę zaczęło denerwować, że poza kamerami Patryk ją trzyma za rękę, przytula i tak dalej, a jak są kamery, to udaje, że jej nie zna, no bo przed kim on gra? Przed byłą żoną, która to będzie oglądać. Skąd Marta miałaby wiedzieć, że gość jest ekstremalnie wstydliwy, jeśli jej tego nie powiedział, bo rozmawiać też nie lubi, bo się wstydzi. Zresztą Marta nie wygląda na kogoś, kto chciałby męża, który bałby się wszystkiego. W dodatku z Patryka zaczynają wychodzić jakieś dziwne rzeczy, bo niby śmiechem żartem, ale mówi Marcie, że dziwny ten związek, skoro się jeszcze nie pokłócili. Ale najdziwniejszą sceną było i tak, jak wylał tą kroplę squirtu na siedzenie i z przerażeniem mamrotał, że Marta go zabije, jakby ona co najmniej go biła albo robiła mu karczemne awantury, a przecież nic takiego nie miało miejsca. Widać, że Marta ma swoje, jak to się brzydko mówi, staropanieńskie nawyki, bo zdenerwowała się, kiedy Patryk zdjął jej tylną półkę w samochodzie, żeby włożyć walizki, co było absurdalne, ale pokazało, że zgadza się tylko na te zmiany, które sama inicjuje, no ale też nie jest ani agresywna, ani zamknięta na rozmowę. Co innego jakby Patryk był z Justyną i bał się odezwać czy głośno oddychać w jej obecności, to by mogło być zrozumiałe. Ogólnie Justyna wydaje się być zdecydowanie rodzynkiem w naszym ślubnym serniku. I to nie takim napęczniałym, że nawet nie czujesz, że tam jest, tylko takim suchym, że ugryziesz miękki serniczek, a tu możesz sobie zęba na tym jednym rodzynku połamać. I generalnie wiadomix, każdy kto idzie do tego programu ma jakieś tam problemy natury osobistej, dlatego pozwala samozwańczym ekspertom decydować o tym, z kim będzie musiał zrobić gorzko-gorzko na weselu. Ale ona wydaje się totalnie nie przyjmować do wiadomości, że coś mogłoby być z nią nie tak. A już chyba najgorsze, że sama sobie zaprzecza, bo najpierw mówi, że chce męża z etatem, bo przy jej działalności nie zawsze się zarabia, a ZUS zawsze trzeba płacić. A później dodaje kilka kafelków na story o tym, jaka jest samodzielna i że nikt za nią zusu płacił nie będzie. I powiedzmy okej, że to może żart był, tylko że ona od pierwszego odcinka wyraźnie zaznacza w rozmowie z każdym, że bardzo się pilnuje, mówiąc tak, żeby produkcja jej źle nie przedstawiła i że żarty absolutnie odpadają, bo mogą być źle zinterpretowane. Później, kiedy ona łapie Przema za rękę, mówi, że nie mogą się dystansować, bo mają miesiąc na zbudowanie związku, a kiedy on chce się do niej zbliżyć, ubierając jej płaszcz, czy karmiąc ją ze swojego widelca, wielce się obrusza, że to godzi w jej samodzielność. Generalnie mam wrażenie, że ta dziewczyna na każdym kroku sama sobie zaprzecza i sama nie wie, czego chce, jest trochę jak ta laska z krótkimi włosami z Six Missy, co wyszła na powierzchnię, tylko bardziej agresywna. Nie, żeby Przemo był krystaliczny, bo nawalić się jak Messerschmitt pięć dni po ślubie, żeby ona musiała sprzątać jego treść żołądkową w jego mieszkaniu, to trochę słabo, podobnie jak fakt, że nawet nie próbował jej wytłumaczyć sprawy z laską, z którą się spotykał na początku eksperymentu, ale nie każdy jest w stanie znosić gówno burzę co pięć minut. Chociaż case Marty i Macieja i tak jest najgorszy. Nie wiem, co musiałoby się stać, żeby to mogło działać. Może jakby Papa Smurf sklecił im jakiś eliksir Afrodyty i dał Marcie pod postacią piwa, to mogłoby uratować tą relację. Fakt, że Marta wygląda niechlujnie w większości scen, a jednak jak się kogoś poznaje, to powinno się chociaż spróbować pokazać z najlepszej strony. Wiadomo, nie chodzi o udawanie kogoś, kim się nie jest, ale wiecznie skwaszona mina i rozczochrane włosy nie pomagają. Natomiast to, co robi Maciej, jest chyba jeszcze gorsze, bo nie dość, że nie zachęca Marty do rozczesania tych włosów, to jeszcze ciągle opowiada jej o swojej idealnej partnerce, którą chciałby, żeby Marta się stała, a która totalnie Marty nie przypomina. A już fakt, że liczy jej ten wypalane papierosy i mówi o tym za każdym razem, jak pali, to grube przegięcie, bo dziewczyna się zapytała od razu po poznaniu, czy przeszkadza mu, że ona pali, on odpowiedział, że nie. Nieważne, czy zrobił to z uprzejmości, braku asertywności, czy jak twierdzi myślał, że ona popala, a nie jara jak smok, ale powiedział, że mu to nie przeszkadza, więc wyliczanie jej każdego papierosa jest nie na miejscu. Zresztą jak mu Marta powiedziała, skoro mu to przeszkadza, mógł szczerze napisać to w ankiecie. Marta ewidentnie sama siebie nie akceptuje, ale chciałaby, żeby ktoś ją zaakceptował, co pomogłoby jej polubić siebie. No to nie jest właściwa kolejność działań i niezrozumiałym jest, dlaczego psychologowie uznali, że nadaje się do tego eksperymentu.
W dodatku parując ją z niespełnionym stylistą teledysków disco polo, który marzy o lasce w poliestrowej koronce i białych kozaczkach, która śmiałaby się z jego mało wyszukanych żartów i urodziłaby mu dziecko. Jemu może mogłoby się udać, gdyby tylko potrafił wyjaśnić ekspertom, czego szuka, żeby mogli mu skroić żonę na miarę niczym Anitę dla Adriana. Niestety Maciej zdaje się pozaznaczał w ankiecie wszystko, licząc na łut szczęścia. I teraz oboje są nieszczęśliwi. Chyba jeszcze nie było tak rozczarowującego sezonu, w którym czar par ekspertów prysłby tak szybko. Jak myślicie, czy którąś z tych par da się jeszcze uratować? I co mogłoby sprawić, że jednak się dogadają? Dajcie znać w komentarzach, a tymczasem miłego czwartku wam życzę. Bye bye.